W przyrodzie ewolucja jest czymś zupełnie naturalnym, ale u Państwa naukowa rewolucja.
Rewolucja, natomiast Uniwersytet W S B Merito, a wcześniej Wyższa Szkoła Bankowa, znana jest z tego, że nie siedzimy w miejscu, nie patrzymy na to, co wokół nas, a raczej dołączamy się do tego, co popędza nas do działania, co motywuje naszych studentów do jeszcze większej, intensywniejszej pracy, co włącza ich w pracę z prowadzącym zajęcia, z, ze społeczeństwem i mamy nadzieję, że ta inicjatywa także przybliży nas do tego praktycznego wymiaru studiowania.
Które kierunki cieszą się największą popularnością, a które Państwo dokładają do swojej palety różnorodności, którą tutaj właśnie można studiować?
Uniwersytet zobowiązuje. Oferta, którą proponujemy naszym kandydatom i studentom, jest bardzo szeroka. Jest to ponad dziesięć kierunków, dziewięć pierwszego stopnia, cztery drugiego, jednolite studia magisterskie, więc kandydat, student ma w czym wybierać i wszelkie rodzaje aktywności, które ma gdzieś w głowie młody człowiek, czy też ten bardziej doświadczony, może realizować w ramach studiów właśnie na Uniwersytecie W S B Merito Opole.
A w tej nowej sali, które kierunki będą najczęściej wykładane?
Ja mam nadzieję, że wszyscy się będą bić teraz o tą salę i o to, żeby móc tam zajęcia prowadzić. Natomiast jest ona kierunkowo dedykowana przede wszystkim studentom studiów z psychologii, pedagogiki, ale mówię, tak jak powiedziałam, i zarządzanie, i inżynierowie, których też mamy na pewno z treningu skorzystają.
Jaka będzie funkcjonalność tej sali, tego miejsca, gdzie studenci no, kształcą się tutaj u Państwa?
O, będzie znakomita, dlatego że będzie to sala, która się przyda studentom wielu kierunków w ramach rozmaitych zajęć, które dotyczą kompetencji społecznych. Mamy taki plan, żeby to były, była sala do takich treningów umiejętności społecznych, więc komunikacja społeczna, treningi interpersonalne. Na pewno na tym skorzystają studenci pedagogiki pierwszego i drugiego stopnia, studenci psychologii, studiów jednolitych, ale także myślę, że rozmaitych innych kierunków, które mamy w uczelni, gdzie w tym takim podstawowym bloku kształcenia są umiejętności interpersonalne, komunikacja społeczna i temu podobne kompetencje.
Jak ta sala w praktyce będzie wyglądała?
Ta sala będzie przede wszystkim wyposażona w takie sprzęty, które będą przyjazne do tego, żeby skrócić dystans między trenerem a studentami i żeby możliwe było praktykowanie rozmaitych umiejętności, czy to właśnie interpersonalnych, tak jak powiedziałam, czy, czy społecznych i także z użyciem gier i pomocy dydaktycznych, które służą kształceniu tych kompetencji.
Sala audytorium uniwersyteckiego kojarzy się nam z takimi drewnianymi ławami, albo troszeczkę tymi bardziej nowoczesnymi, ale to też zawsze pozostaje audytorium. A co dzieje się u Państwa? Rewolucja.
Tak, rewolucja to zupełna rewolucja, dlatego że T U S to trening umiejętności społecznych. Nie da się inaczej trenować umiejętności społecznych, jak w sprzyjających, bezpiecznych warunkach. Te bezpieczne warunki można stworzyć właśnie poprzez salę, która będzie umożliwiała zbliżanie <laughs> się do siebie, takie zatrzymanie na tym, jak, żeby za, można się zastanowić, jak budować w ogóle relacje, tak? Czym one są. Także możliwość tego, żeby rozpoznać emocje i temu też służą różne pomocy dydaktyczne, które pokazują nam w taki łatwy sposób, przyjemny sposób, no bo przede wszystkim odbiorcami też treningu umiejętności społecznych są dzieci, więc taki jakby w oparciu o gry, o różnego rodzaju pomoce służące temu, aby nauczyć się rozpoznawać emocje, aby nauczyć się mówić o tym, czego oczekujemy, określać swoje granice, trenować takie kompetencje społeczne, które ułatwią później w życiu codziennym zadbać o siebie i o to, aby prawidłowo budować relacje.
Zamienią Państwo krzesła na poduszki do siedzenia?
<laughs> Tak, zamieniamy na hamaki, na poduszki do siedzenia, na różnego rodzaju pufy, po to, aby właśnie zastanowić się, no bo my w życiu społecznym, tak jak sobie pomyślimy, nie budujemy relacji siedząc w ławce, tak? Budujemy te relacje poprzez interakcje, poprzez wykonywanie różnych czynności takich, które po, po, jakby pozwalają nam budować te relacje, ten kontakt. I stąd te materace, te poduchy, które służą właśnie temu, aby czuć się bezpiecznie, swobodnie i trenować, bo no trus to treningi, czyli trenować to, tak jakby próbnie pod lupą, jak my reagujemy na innych, na ich pytania, na ich prośby, w taki bezpieczny sposób, żeby później jak uczestnicy takich treningów wyjdą na zewnątrz, wiedzieli, jak już się mogą prawidłowo zachować. Też myślę, że warto powiedzieć o tym, bo ja tutaj mówię bardzo ogólnie, natomiast nasi studenci będą się uczyli, jak oczywiście te treningi prowadzić, tak? Więc oni docelowo będą mieli taką przestrzeń, w której będą też wchodzić w scenki, które później będą proponować młodzieży, dzieciom, odbiorcom treningów.
Nie zapominamy o tych uczelniach, które kształcą mieszkanki i mieszkańców naszego województwa, dzięki którym podnoszone są kompetencje, umiejętności. Uniwersytet W S B Merito to uczelnia, która spełnia bardzo ważną rolę w naszym regionie, bo przygotowuje od strony praktycznej, oczywiście na bardzo wysokim poziomie naukowym. My bardzo intensywnie współpracujemy, szczególnie w obszarze psychologii i pedagogiki. Bardzo cieszę się, że studentki i studenci, którzy tutaj są kształceni, są wyposażani w trakcie edukacji w praktyczne umiejętności, wiedzą, jak korzystać z narzędzi, z testów, także przychodzą do pracy właściwie już przygotowani do tego, aby pomagać zarówno dzieciom, jak i młodzieży, jak i osobom dorosłym. A myślę, że nie trzeba nikomu tłumaczyć, jak bardzo potrzebne nam jest wsparcie psychologiczne i to, abyśmy sobie nawzajem pomagali.
Jest mi niezmiernie miło, jestem dumna z tego, że możemy wspierać uczelnie, a szczególnie uczelnie, które kształcą przyszłych psychologów i pedagogów. To wielka potrzeba w tej chwili na rynku oświatowym.
Statystyki pokazują, że jeden psycholog w szkole przypada na statystycznie siedmiuset osiemdziesięciu pięciu uczniów. Stąd jest to wyjście naprzeciw tym potrzebom, że właśnie Uniwersytet W S B Merito kształci od trzech lat psychologów, również na kierunkach pedagogicznych, czyli te osoby, które są na pierwszej linii frontu, aby współpracować i z nauczycielami, ale przede wszystkim wspierać uczniów. Dlatego każda forma wsparcia i pomocy takich uczelni, które później wyszkolą kadry, które później będą pracować właśnie z uczniami w szkołach, jest wielką, wielką rzeczą i myślę, że to nie ostatnie wsparcie Urzędu Marszałkowskiego Województwa Opolskiego i samorządu dla szkół wyższych kształcących i pomagających nauczycielom.